No dzień dobry, kolejne zawody. Jesteśmy na zbiorniku rodzinnym na Słupi. Dzisiaj nas jest 19 osób. Karpiki, linki, cała ta reszta. Tak to właśnie wygląda. Właściciele mieszkałem tam następny zbiornik, tam następny zbiornik. Tak wygląda moje stanowisko na dzień dzisiejszy. Łapiemy dzisiaj na metodę, na kuleczkę. Potem Wam pokażę, jak to wygląda. Przejdę się kawałek. Pokażę Wam co i jak. To Ty jesteś piąty?
No.
Czyli jesteś w moim sektorze.
Jesteś, no.
Kurwunia, no niedobrze.
Jesteś, kurwa, to nie mogę dowolić, kurwa.
Ja to nie wiem, Paweł, czy tu nie będzie łapania na robaka.
Ja żałuję, że jednego wziąłem, kurwa, no to.
A ja nie brałem tych miękkich kij. Tylko miękkiego kija, mówię, pierdolę.
No to ja mam, kurwa, łodygi jak chuj mam, kurwa.
No to ja też. No co, będą leżały cały czas, może się połamie jakaś, kupi nową.
Brachol już nie łapie.
No słyszałem właśnie, posprzedawał sprzęty chyba, nie?
To są moje stare, kurwa. Nie, to ja mam wszystko, bo to moje wszystko jest, nie?
Aha. To Bracholowi już przeszło?
No pieniądze, kurwa, mówię, zobacz, ile kosztuje człowieku ta karta wszystko.
No ja wiem, ale no to kurwa przecież nie kupujesz co chwilę, nie?
A on nic nie kupował, wszystko miał moje. I dlatego mam tyle, że kurwa.
A no to tym bardziej, no. Tutaj kolega Grzegorz Skolik, zawodowiec.
Ty, a masz pozwolenie od mojego menadżera na nagrywanie?
Ale ja nie nagrywam twojej twarzy, tylko od pasa w dół.
Aha, od pasa w dół? Poczekaj, kurwa. No dobrze, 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 będzie pamiątka.
Nie no, wrzucam wszystko na neta i odtwarzam sobie później.
Dobrze, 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 dobrze. Oczywiście.
To już 3 lata coś tam sobie wrzucam powoli, nie?
No, no dobra. No relacje są fajne, także wiesz.
110 osób czy 111 osób już mnie ogląda. Aż.
Ile?
110 osób. Subskrybuje kanał, nie?
Powoli, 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 wiesz, to się, bo to nie...
Jak zacząłem przez 7-8 lat temu jeździć na ryby, to mówię do pisara, mówię, ty chodź zaczniemy nagrywać filmiki na YouTube'a i będziemy wrzucać, nie? Co ty gadasz i w ogóle? I taki gościu ma kanał wędkarski. Jak on się nazywa? Kurwa, cały czas szczupaki łapie, bo on tam mieszka na Mazurach. I on też zaczął rzucać 8 czy 9 lat temu.
No, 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 no. Tak.
No dzisiaj do pracy idąc, to bierze kija, siada na łódkę i nagrywa filmy.
Aha.
I to jest jego całe zajęcie.
Tak. No, no widzisz.
Mówię do pisara, widzisz? Trzeba było wrzucać, mówię, filmiki w takiej rozdzielczości, jak mieliśmy telefony i byśmy może dzisiaj pracowali siedząc nad wodą, a nie chodzili do roboty do zakładu.
No, no widzisz, no właśnie. No, no właśnie.
No nic, zobaczymy.
Mój kolega zaczynał, tak samo jak ty mówisz, nie? Też nakręca filmiki, wszystko. Dzisiaj ma a 1,5 miliona osłon, kurwa, także wiesz.
No. Jakiś tam grosz jest, nie? Raz, że pamiątka, no i parę groszy.
Ale słuchaj, to jest coś ciekawe. Dzisiaj sobie kręcisz i zaraz usiądzie właśnie sobie za 20 lat, powiesz, synu, zobacz, jak to było kiedyś fajnie.
No. I w internecie nic nie ginie, nie?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
O, idzie brat. Idzie brat. Kąpiący się z karpiami.
Tak, tak, o tak, tak, tak. Tańczący z wilkami, ten kąpiący z karpiami.
Okular na oku jest.
Tak.
No, teraz sprawdzimy, czy Grzesiu ze sklepu wędkarskiego ma ten sam towar, co mi sprzedał, czy po prostu chciał go sprzedać.
Odwróć się.
Śmiało. Co ci sprzedam?
Dobra, widzę, że mamy podobne rzeczy.
Co ci Grzesiu sprzedam? Co ci Grzesiu sprzedam? Widzisz, widzisz, widzisz.
Dobrze, dobrze.
Ja ci nie będę oszukiwał, bo co ty.
Czyli Grzesiu kitu nie wciska?
To sam chlejesz?
Nie, bo
Przyniósł pustą, kurwa.
przyniosłem, bo ktoś zostawił, żeby nie śmiecić na łowisku.
Pustą.
<laughs> O, proszę bardzo.
Dobrze, że to jest CPN daleko, nie?
No, dobrze, stacja jest daleko, bo zaraz było brat, ty chyba pojedziesz dzisiaj, co, bo się dobrze czujesz.
Tak. To nie ma szans, żeby to przerzucić. Znaczy teraz jest, wiesz, na goło, bo jest bez zanęty, nie?
No.
Ale nie przerzucić, nie ma takiej możliwości nawet. 40, to by może była 50 goła, to wiesz, może by prędzej poleciało, nie? Na 50.
A tu ile masz, 40?
40. Zobacz, i to jest, zobacz, zobacz, w takim zamachu. I tu masz chyba bite, kurwa, 80 parę metrów, bite. No.
No, na pewno.
No. To zobacz, gdzie tam jeszcze masz wiesz, do tego. No dobrze, trzeba sobie.
Gdzie do końca, nie?
No tak. Tam jeszcze jest 50 metrów lekko, kurwa. No. Znaczy, wiesz, jak będzie pasza, nie? To będzie inna bajka.
To poleci dalej, nie?
Tak, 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 tak.
Następne, Grzesiu, mamy w czerwcu, tak? Nocne. Jak się nie mylę.
Tak, jak już na początku, tak, na Zatoce Słonecznej bodajże.
Szymek, kluczyk gdzie położyłeś?
Na fotelu.
Dobra. Bo tam wiesz, papier, te sprawy.
Kolega od telefonu już na telefonie.
Co?
Kolega od telefonu już na telefonie.
No, ucho mi spuchnie dzisiaj. On...
Grzesiu, ile tych kijów masz? 3?
4.
Tylko.
Kurwa.
I jeszcze 4 w aucie.
Ja mam dwa. Jeden sobie zostawiłem na sygnalizatorze, wyłączyłem dźwięk, tylko lampkę zostawiłem.
Ty, ale jak zaczną się zawody, weź odpal ten sygnalizator i...
A nie no, poczekaj, tak poczekam z 10 minut i kurwa tam przeciągnę się. Podgłoszę na full.
Co jest kurwa? Który tu? Kurwa! Sędzia! Sędzia!
A nie, wolno używać.
Wolno?
Oczywiście.
Myślałem, że nie.
Nie wolno.
Ja też sobie wziąłem.
Nie, bo się rozleniwię, zaraz telefon do ręki wezmę i kurwa nie będę patrzył.
Ja też sobie wziąłem, bo mnie wrażenie będzie nikt widział, a zacznę złapać.
Uśmiechnij się ładnie do kamery.
Ja jestem niefotogeniczna.
Aj tam, u mnie wszyscy na kanale są fotogeniczni.
Nie jestem, nie jestem medialna.
Ale od dzisiaj będzie.
Dobra, idę usiąść, no bo
Ja tak samo idę. Kurwa, puściła, no ja pierdolę. Ta. Kurwa. Ale coś się zadziało, tak?
A to jak zwykle muszę coś odpierdolić na początku zawodów. Kurwa mać. Kurwa no pierdolło do wody prawie. I czułem, no to może duża nie było, ale no coś było, nie? Tak.
No jeszcze trzeba to wyjąć z wody.
Dobrze, dobrze. Pan Czesław już się nałapał, to ja niech Dagmara łapie. W ogóle zwijasz do brzegu cokolwiek, czy nie?
Myślisz, że nie zwija?
Uciekła. I tak nieraz właśnie bywa, kurwa niestety.
Oj.
Zmieniamy kulkę. Kolega tam dalej złapał 7 z kawałkiem. Ja miałem tylko jedno branie, mi spierniczyło. Teraz założymy takiego dziada. Nie wiem, czy coś robię źle, czy tu gdzie rzucam ta ryba nie stoi. Ciężko mi to stwierdzić, no ale próbuję. Miks peletów i tak dalej. O, cyk, tak. Tak. Rzucimy teraz jeszcze w inne miejsce. Może się uda. Zobaczymy.
No co, Liptona mamy cały czas. Więc zrobimy sobie przerwę na kanapeczkę. Mamy kanapeczkę. Czapeczkę trzeba zdjąć. Tak. Ogóreczki. O. Aha. Przeważnie jak jem, to przeważnie mam jakieś brania zawsze. Więc myślę, że i tym razem, jak zacznę jeść, to będzie jakieś branie. Zobaczymy. Zmieniłem trochę ustawienie. Usiadłem w ogóle inaczej. Rzuciłem pod prawy brzeg. Trochę tak na drugą stronę, jakby powiedzieć. Bo może coś tam dziubnę. Kulkę założyłem jeszcze jakąś inną. Bo kolega na wprost mnie cały czas coś łapie i tam rzuca właśnie w stronę brzegu. Więc i może ja coś złapę. I teraz tak, zrobiliśmy sobie kuleczkę, tak, znaczy no. I teraz mamy coś takiego. Wygrałem na zawodach, na tych, których nie udało mi się nic nagrać, bo kamera mi się miałem tam zawieszoną. Polejemy sobie to. Nie wiem, czy to pomoże, czy to zaszkodzi. Wygrałem, to trzeba lać, stosować, próbować. Teraz rzucimy w ogóle w inne miejsce. Może w końcu wceluję tą rybę. Co? A jak? Naplułem, poplułem, wyplułem. I czekamy. Może się uda. O, wszystko ładnie ustawione. No nic, czekamy. Przełożyłem na koszyk, na robaki, bo tu zaczęli łapać na robaki. I na koszyczek. Miałem jedno branie i spierdoliłem wcześniej na kulkę do samego rana. Co poplątałem kije i nic nie mam. Jest godzina, nie wiem, 13 chyba już. I zdanie chyba pół godziny do końca to się zwijam, bo marne szanse widzę. Co, już starczy?
To już mnie olewają.
A, że pan napierdolił z 10, to tak jest. A, to teraz już fura bura, pierdolę się, zwijam godzinę wcześniej, 10 nałapałem.
No i... No? No 20 kurwa papierosów prawie wypaliłem już. Jedno branie miałem, wypiął mi się przy brzegu i chuj. I Grzesiu, co, uskubałeś coś?
Amurka, no paki
Jak tego, pół godziny do końca zostanie i zwijam mabetle, siatkę suszę, bo...
Amurka, kurwa, taki amurek. Ja już te wędki pozwijałem, tam
Ja widziałem, mówię, chyba ty się już w ogóle, mówię, zwijasz.
nie, tam jeszcze tak zrobię. No coś się
No co, popaliście trochę?
Trochę.
Trochę to znaczy ile?
Tutaj 50 sztuk bym miał wszystkich.
No ja mam tam 18 coś jeszcze.
Jakbym miał wszystkie to co pouciekały?
Ja bym wszystkie wyciągnął z 50 sztuk.
Aha.
Nie no, bo nie chciałem, wiesz, zamęczać ich.
Połowa by się wybijała.
Aha, fajnie.
A 17 sztuk my zważyli my już, a drugie tyle w siatce.
Aha, czyli już ma 18 prawie kilo, tak?
No już, po zważaniu wcześniej.
Nieźle. Takie miejsce czy taki zawodnik?
A drugie będzie 18, nie?
Nie, tutaj jest 5-6 kilo.
Więcej, nie gadaj.
No zobaczymy, no.
A kolega jak?
Też łowi.
To samo.
I tu trójkę jeszcze łowi.
Janek. Co tam, Janek?
To nieźle. No widzisz, ja próbowałem w tą stronę, rzucałem, co ty? Ja nawet nie miałem, ja miałem tylko jedno branie i mi się wypiął i to było wszystko.
Dobra, będę czekał. Z dystansu, ze środka mówiłem. No dobra.
Grzesiu opalony? <laughs> Jutro będziesz promieniował w sklepie.
Trochę mi się coś daje, dzisiaj w nocy będę bronił.
No. No i grzywka zapałeś coś? No, ja nic. Ale trudno. Mamy zawodowca, pana Boczka.
Przemuś dołapałeś coś? Bywać. No ale co?
Ile żeś natrzaskał?
Nie no, dwa dłużej.
No te dwa większe, 7 z kawałkiem i 6 z kawałkiem, nie?
Czytałeś SMS-a? Dawid się wpierdolił do wody. Po wędkę.
No.
Bo tak mu wziął, że mu pociągnął.
Tak?
No. Ale kurwa, no ile miał? Może za 2 kilo?
Albo i nie.
Albo i nie.
No mi też szarpło, ale się wypiął.
Kurwa, ale mnie grzeje jebaństwo.
Ale to fajnie sobie przyjechać, chłopaki, potrenować, bo to są fajne ryby.
To kurwa trzeba trafić zanętą, bo my
Nie wiem, czy to pod gilak jest.
No wisiał na szarę.
No na siatce to jest pięknie.
No to ma przecież kurwa.
No ale dwa mają może.
Mogę cię skręcić? Trochę jest.
Uważaj, żeby ci do wody nie wpadł. Wyjdź tu dalej.
No chodź tu dalej.
No teraz też trzy
Karaski są bardzo ładne.
coś tam.
Teraz proszę cię bardzo.
5,35.
5,35. Tu jest 500.
U pana Boczka zawsze musi być asysta, bo sam sosa nie może wyciągnąć.
Nie, no siła kolega. Jest kurwa sumienny i miły, sympatyczny, nie to co ty.
Przemek.
No, słuchaj, nie wszyscy muszą być sympatyczni i tak dalej.
Wody, bo mi z tą ryby. Odgryź dziada. Ostatni to jednorazowo, raz. Do góry podnieś to.
Pomału to.
Ale no to.
A, zaczepił mu się za te.
No patrz, widzę siatkę, kurwa. Nie wyjmowałeś kłusowniku? Tak się to robi, kurwa.
<laughs> Kłusownik.
Ja tam kłusowałem, kurwa.
Poczekaj, żeby dobrze złożyć, żeby mu się
Na wędki za coś musiało być, kurwa.
<laughs>
odwrotnie.
Mam takie miejsce, ty nagrywasz, kurwa, ale pierdolę go.
Nie tak, tak, o. No.
To będzie wycięte.
Dużo mają?
Nie!
No, wytnę to.
Nie mają. Siłę.
To trzeba będzie policzyć, bo mi tutaj nie...
Ale na moim kanale też były poruszane tematy kłusownicze.
Słownictwa.
Tak, na przykład pan Mateusz Pisarek. <laughs> Albert.
Poczekaj. To trzeba teraz.
Teraz.
Teraz już wiem.
Teraz gol!
5300.
4800.
4, 4830.
Szczupaczka też masz?
No jak?
O.
4, 8,
830.
30.
Czyli łącznie ile masz?
Zaraz policzymy go.
Dużo.
Jakiś pajku mały, nie?
0,
To jest, teraz było 4800, tak?
9,
4800, 7600.
9, 0, 2 dalej.
I łamki nie
2 dalej. O, ma troszkę. No dobra, wszystkie wieszaj.
Paweł, do wody.
7800.
10, zobacz se. 7810.
No ładno. Fajny ten pomarańczowy, nie?
Jak się zatrzyma za oczko, to szarpnij, on nie mam nic.
A, Czesiek teraz. To na dwa razy.
A oni z tamtej strony też już
Zawodnik teraz tutaj.
Na dwa razy.
ważą.
Tak.
O, konkurent, kurwa, bo tu się
Tam po drugiej stronie ważę, no.
Wiem, nie na pewno.
O, zobacz, zobacz.
Ale Boczek to swój sektor to wygrał, no. A Czesiek ten sektor wygrał.
To na pewno.
Gdybyś tego drugiego nie złapał, to byś wygrał.
No tak.
No tak czułem, że nie złapiesz, ale żeś złapał.
Ale Boczek nie chciał się bawić w te małe.
No idź do wora.
No do wody, że polecę do wody, chuj tam silnik, to ma.
No widzisz, jaki mądry.
Dawaj.
Amurów najebało się.
Wieszaj.
Karpiki to mało, ale amurów to...
Numer sobie kurwa.
Ale wagowo to kurwa najebał.
Poczekaj, później. Weź to, mnie to na chatę, dobra.
Ile je?
14 200.
14 200.
To jest dobrze,
To nie, Boczek ma te 19.
Na razie.
Mówiłem ci, że wygra.
Podasz mi, to ja tam wejdę.
Tak, to złaź.
Ja nie jestem taki.
Nie jesteś bystry?
Ale ryby umiesz pan łapać.
14 200. Chyba że chcesz sobie wziąć jakieś, to sobie wybierz i zapłacisz pani i weźmie.
Mam w lodówce te 5-kilowe.
Jeszcze jeden.
Dobra.
Dobra, uratować. Uważaj, żebyś nie przebił tego pojemnika.
Jemy. No obiadek luks. <clears throat>
Nagrywasz jeszcze?
No.
Za taki obiad to za 3 dychy zapłacił.
No.
Ojciec też kurde obiad.
Dobra, wracamy po nieudanych zawodach na Słupi, na stawie rodzinnym, gdzie ryb było tyle, ale nie złapaliśmy ani jednej. Mieliśmy jedno branie, ja miałem jedno branie i spadło, Szymek miał jedno branie i była dupa. I nic nie udało się złapać. I więc wracam do domu, jest bardzo ciepło, byliśmy 8 godzin na słońcu, więc nam na dzisiaj wystarczy. Pozdrawiamy serdecznie, do następnego.